Hejka moi widzowie, dzisiaj wam opowiem creepypastę na temat czarnego nieba i ikony klanu zamiast słońca. To zaczynamy. Wchodzimy sobie na dzikie równiny. Czekamy, aż nam dojdzie do końca. Prawie do końca. I teraz czekamy do 5 minut. Albo 5 sekund, nie, 5 sekund. 10 sekund gdzieś tak. Kurde. O, jest. Zobaczcie. Teraz mam takie coś. Wychodzimy. Patrzcie, czarne niebo i taka dziwna ikona klanu zamiast słońca. Teraz powiem, o co z tym chodzi. Więc tak. Powstał taki haker. No powiem wam opowieść. W 2019 roku tą grę odkrył pewien haker, który nazywał się X... Czekaj, muszę sobie przypomnieć nazwę. Zaraz wracam. Pamiętam, XX Bad Hacker XX odkrył tą grę i później postanowił, że to czarne niebo, jeśli gracze będą sobie korzystać z tego bugu, to odkryją jego sekret. Czarne niebo i ikona klanu, jak tutaj widzicie. Ta ikona klanu ma nas informować, że jest niebezpiecznie, że trzeba uciekać stąd. Bo jeśli nie uciekniemy w godzinę stąd, to możemy stracić konto. Ja na szczęście nie będę siedzieć tutaj godzinami XD, bo nie chcę stracić konta. Ta ikona klanu, teraz powiem o ikonie klanu. Ta ikona klanu to jest ten haker, który nas obserwuje. Jeśli przed godziną 24 w nocy nie wyjdziemy stąd, zostaniemy zhakowani na zawsze. A jeśli tutaj godzinę będziemy siedzieć, to w sumie stracimy konto, więc to nie ma sensu nawet. I później ten haker będzie nas prześladować na nowym koncie. Więc lepiej uważajcie, bo wtedy na nowym koncie by nie było fajnie.
I ta ikona to ma być właśnie ten haker, który nas obserwuje. On stworzył to czarne niebo oraz ikonę klanu i do niej wstąpił. I tutaj już od tylu lat siedzi w tej ikonie i na nas patrzy. Lepiej nie siedzieć godzinami tutaj, bo stracicie konto i później na nowym koncie będzie za was prześladować ten haker. Więc najlepiej tak zrobić. Nie siedzieć tutaj do 24, bo inaczej zhakuje nas i też będzie nas obserwował, że będzie nam się dziwne rzeczy działy w koncie. No. A czemu on tak zrobił? Ponieważ chciał, żeby wszyscy, którzy tak zrobią bug, żeby on sobie mógł pozbierać trochę konta. I na przykład to białe, co tutaj widzicie, to ma być jako słońce, ale w sumie jego pomocnik. Jego pomocnik też został tutaj zhakowany. No i co więcej wygadać? A no tak, jeszcze jedno. To, jeśli jest takie coś, to mogą wam się pokazać różne ghosty w jednym świecie. Różne ghosty, dosłownie. Różne ghosty. Na przykład Ghost Fox na normalnym świecie. Wszystkie ghosty mogą się pojawić w jednym miejscu i tak stać. Zahipnotyzowane. Bo oni tak robią, kiedy się robi taki bug. I na przykład boss kiedyś był też niewidzialny. Ale teraz już to naprawili. Ale tego nie da się naprawić. Więc to tyle, bajo. I jeszcze dziwny deszcz. Ten dziwny deszcz to mają być haki. Szybko, do domu, bo inaczej nas zhakują. Ja nie mogę. Jeszcze tutaj widać to niebo. Ja nie mogę, boję się. Ten deszcz, uważajcie na deszcz, bo to są haki, które spadają i mogą w ciebie trafić. I co wtedy będzie? No to tyle, bajo.